Wielkie przygotowania na nockę. Od dzisiaj do jutra. Azjatyckie potrawy. Sprzęt już rozwinięty. Gdzieś w Rybniku. Zbiornik. Kto poznaje, ten będzie wiedział. Stanowisko do leżakowania. Ludzie tu na rowerach jeżdżą. Nastawiłem się na dwa dumbbellsy i na metodę. W nocy nic nie bierze, pada deszcz. Mamy poranek. Ładnie słońce świeci. Noc była spokojna, a zapowiadały się burze. Okazało się, że są zawody wędkarskie i o 5 rano musiałem zwinąć wędki. Teraz czekam spakowany na ławce, aż przyjedzie po mnie rodzina, bo jestem bez auta. Mają mnie odebrać. No i tyle z mojego wędkowania. W nocy miałem rzucone na dwie kulki proteinowe. Daleko od brzegu rzuciłem, ani brania. Ale kontakt z naturą nad wodą się fajnie siedzi. No tak, jak przyjechałem o godzinie 18, to tak do godziny 12 miałem rzucony na metodę o dumbbellsy ochotka i dumbbells banan. I tam jakieś coś tam się działo, ale nic konkretnego. Nie wiadomo, czy to brania były. Potem rzuciłem sobie z daleko od brzegu na kulki proteinowe. Doskonała truskawka i Total Scopex. I nic, ani brania do rana. Pozdrawiam.